Hej, tu Iga Jarocińska, witam Cię na moim kanale. Tutaj odkrywamy swoje emocje. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku zebrałam najlepsze miłosne porady. Nie musisz się bać, te rzeczy, o których będę mówić, to będą dotyczyły miłości i zdrowego podejścia do relacji, więc nic inwazyjnego, tylko samo uzdrawianie. W każdej wierze, w każdym wyznaniu, wszędzie mówi się o miłości. No i to jest bardzo dobre, bo naprawdę nieważne w co wierzysz, miłość jest najważniejsza. Jaka jest rada? Kieruj się miłością, a nie swoim ego. Twoje ego będzie domagało się, żeby ktoś powiedział ci, ty masz rację, to ja popełniłem błąd. Tego, żeby non-stop oczerniać i mówić brzydkie słowa osobom, które zraniły twoją dumę. Odsuńmy to i kierujmy się miłością. Jaka jest kolejna rada? Przestań traktować swojego partnera cichymi dniami. Ten czas, kiedy ty masz ciche dni, to jest gigantyczna frustracja tej drugiej strony. I nie warto walczyć pomiędzy sobą, bo o tym mówię też w innych odcinkach, że wy przeciwko problem, a nie wy przeciwko sobie. Mówcie o swoich uczuciach, dyskutujcie o tym wszystkim, ale przestańcie siebie winić i siebie karać cichymi dniami. Zamiast cichych dni porozmawiaj z partnerem, powiedz, co cię boli, albo nawet jeśli nie chcesz o tym mówić, bo twoje emocje są na takim wysokim poziomie, to powiedz, że nie chcesz teraz rozmawiać, porozmawiacie o tym wtedy i wtedy, ale nie mów bardzo dalekiego czasu, bo szkoda życia na to. Ustalcie sobie pięć godzin, sześć godzin, do końca dnia termin, ale ważne jest to, by nie kłaść się z takim bardzo złym poczuciem humoru. Ani nie pozwala tobie odpocząć, ani nie pozwala i nie poprawia twojego samopoczucia. Twoje zdrowie nawet na tym cierpi. Stres zaczyna przeżerać się przez twoje tkanki. I rozmawiajcie ze sobą, rozmawiajcie, tylko postaraj się akceptować każdą emocję, którą odczuwasz w takim podwyższonym ciśnieniu, kiedy faktycznie się zdenerwujesz, kiedy będziesz rozżalona, zdenerwowana. Akceptuj to i uwalniaj, żeby to nie miało kontroli nad tobą. Poznaj jego język miłości. O tym mówię tutaj. Jeśli lubi, jak mu dajesz prezenty, to dawaj mu więcej prezentów. Jeśli lubi dostawać miłe słowa, mów dobrze. Bardzo dobra rada to jest to, żebyś dbała o swoje szczęście. Ty. Kochaj siebie, dawaj też miłość drugiej osobie. Nie oczekuj od drugiego partnera, że to on musi ci dać szczęście, to przez niego ja jestem taka nieszczęśliwa. W takim właśnie myśleniu, to kiedy wchodzimy w związek, że to ta osoba musi mi dać szczęście i ta osoba mi daje na tym na początku szczęście, to wtedy zaczyna to powoli, powoli spadać. I wtedy mówimy, Co się dzieje, co się dzieje, bo nasze szczęście jest zależne od tej drugiej osoby. Jak ta osoba widzi, że nawet to nie trzeba widzieć, jak czuje, że presja i ta energia jest po prostu taka skumulowana, że to od tej osoby zależy twoje szczęście, to wtedy ta osoba może uciekać. Nawet nie fizycznie, tylko będziesz czuł, że coś jest nie tak i nie wiadomo dlaczego. Zadbaj o swoje pasje, zadbaj o swoje hobby, sprzeczajcie się, dyskutujcie. Właśnie o tym mówię w tym odcinku, ale nie róbcie tego w wielkich i silnych emocjach, bo wtedy bardzo często później się żałuje, co się powiedziało, a takie rzeczy jednak się zapamiętuje. Wtedy włączają się właśnie te wszystkie mechanizmy obronne i tak naprawdę wtedy mózg nam się blokuje i my mówimy, jest takie bla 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 bla, już nie wiesz co mówisz, byle żeby coś powiedzieć i obronić się. Więc kiedy opadną te wielkie emocje i kiedy czujesz, że racjonalnie myślisz, to wtedy sobie dyskutujcie, ale zaplanujcie sobie czas, zaplanujcie sobie miejsce, żeby to nie było w przejściu między kuchnią a korytarzem, kiedy na przykład ty się spieszysz do pracy albo coś ważnego macie zrobić i wtedy się kłócicie. Doceniaj swojego partnera, doceniaj małe rzeczy dobre, które on robi. Na pewno coś znajdziesz, nawet jeśli może teraz się nie układać, to doceń najmniejszą rzecz, którą on robi fajnie i mów to za każdym razem. Każdy człowiek lubi, jak się do niego dobrze mówi i zacznij to praktykować. Efekty będą niesamowite, tylko trzymaj się tego i rób to z miłości. Efekty na pewno będą. Odsuwaj na bok ocenę i przypuszczenia, że o, on tak mi napisał albo on tak się zachował, bo ja zrobiłam to i to. Na pewno to jest dlatego. Jeśli nie wiesz, nie przypuszczaj. Jeśli nie wiesz na pewno, nie twórz sobie scenariuszy. To w tym momencie jest bez sensu, bo ty się nakręcasz i tak naprawdę tworzysz sobie własną historię, jak to mogło być, ale nie znasz prawdy. Rozmawiaj o swoich uczuciach i rozmawiajcie o tym. Zabolało mnie to i to. Czułaś się tak i tak, nazywaj swoje emocje i mów o nich. Pamiętaj, by być sobą. Rozwijaj się, ucz się nowych rzeczy i zaskakuj siebie samą. Dzięki temu, że ty będziesz się rozwijać, to sprawi, że wasz związek też będzie się rozwijać, bo im wyżej ty idziesz, to tym lepiej kwitnie wasz związek. To, co teraz powiem, to może być trudne, ale miej w głowie to, żeby mówić do niego tak, jak ty byś chciała, żeby ktoś do ciebie mówił. Czyli mów z miłością, z szacunkiem i jeśli oczekujesz czegoś, to mów o tym, ale Lepiej, kiedy ktoś naśladuje nas, jeśli my coś robimy fajnego, no to dużo łatwiej jest naśladow- naśladować tej osobie nas, kiedy widzi, że wow, to jest coś fajnego, a nie, że to jest przymus. Czyli przestańmy tak wymuszać wszystkiego i tak narzekać i nie wiadomo co robić. Zadaj sobie pytanie, czy ty jesteś najlepszą wersją siebie w tej relacji? Czy jest coś, co chcesz ulepszać, rozwijać? Jeśli tak, to super, że się starasz i trzymam za ciebie kciuki. Jeśli nie i czasami wymagasz ciągle lub oczekujesz zbyt wiele lub ciągle narzekasz, to też to zauważ. Przestań się obwiniać za to, tylko to zauważ, zaakceptuj i postaraj się inaczej. To jest do zrobienia, tylko postaraj się być w tym wytrwała, nie poddawaj się małymi krokami do przodu. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał. Jeśli tak, to śmiało subskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I trzymam za Was kciuki, tak serio, i piszcie w komentarzach, co się sprawdza u Was. Miłego!